Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy robić Q and A. To jest moja przyjaciółka Zuzia, a to jest moja kuzynka Marzenka.
Witam.
To zaczynamy.
Witam. Czytaj.
Ile masz zwierząt? Aktualnie mam dwa zwierzęta, psa i kota.
Dobra, teraz ty, Zuza.
Czy kochasz Rycha? Nie, nie kocham. Rychu to jest taki człowiek, y, który każdego denerwuje. Teraz Marzenka.
O Boże, dziękuję.
Nie wzywaj Boga.
Na ile procent lubisz Rycha? Um, on jest bardzo denerwujący i głupi, bo już kiedyś go poznałam i powiem tyle. zero procent, mniej niż zero. Wika.
To jest Wiktoria.
A. O Jezu. Czy kochasz swoje zwierzęta? Och, uwielbiam, kocham, kocham, kocham.
Dobra, teraz ty, Zuza.
Y, kto to jest Billie Eilish? To jest y, piosenku, piosenka, po, piosenkarka, która nagrywa na YouTube swoje piosenki. Ostatnie pytanie do Marzenki jest.
Tak, mojej kuzynki.
Dobra. Już mówiłaś. Ile miałaś chłopaków? Zero.
Tak, dokładnie.
I teraz to się mam.
No to tak, drodzy widzowie, kończymy ten odcinek i oczywiście wpadajcie na kanał yy, Marzenki Mantykora. Yy, w następnym odcinku wszystko się wyjaśni. Pa! Do zobaczenia!